Ej, mam diamenty.
Creeper!
No ty debilu!
Spontan.
Dobra, to 3, 4. Siemaneczko wszystkim, witam w kolejnym odcinku Minecraft Reciaki.
Dzień dobry.
W dzisiejszym odcinku pójdziemy do cave'ów. Zbudujemy część katakumb oraz
Jak nie całe. I znajdziemy sobie zwierzątka. A na końcu będzie bierzmowanie.
na końcu będzie bierzmowanie, to jest najważniejsze. I będzie gość specjalny Fire Stream.
Mhm. Dobrze, a ja proszę księdza, mam pytanie.
Pytanie, proszę zadaj pytanie.
Jak pan się przyjrzy swojemu strojowi, to pan ma odwrócone krzyże na sobie.
No.
Jak się z tego ksiądz wytłumaczy?
<laughs> Dobra, czekaj, czekaj.
<laughs> Nie no, zostaw to, błagam, błagam, nie zmieniaj. Jest dobre.
Ale nie, bo to jest demoniczne, stary jakieś.
Do cave'ów? To trzeba czekać, to jak chcemy do cave'ów, to trzeba zrobić jakiś mały magazynek w jakimś domku, albo wybudować.
No. Dobra. No dobra, zaczekaj. Dobra, ja mam już 45 drewna. Zdobyłem.
A ja mam już 46 chromosomów.
Oświadczam. Wspaniale. Dobra. W tym domku robimy magazyn, a nie jest za mały? W tym?
<clears throat> No stary, nie ma rzeczy za małych, są wystarczające.
Czy to widzisz? Jaki tu jest kantorek elegancki? Jakbyś wchodził do takiego chińskiego sklepu.
Wygląda, jakby ktoś tu miał wejść. Czemu chińskiego?
No nie wiem, idziesz se, idziesz se. I tu wszystko jest takie różowe, nie? Na przykład. Wszystko takie różowe, tu jest wielkie wieżowce Tokio i włazisz do takiego małych drzwiczki. Tu jest sklep z porcelaną, nie? I włazisz i tu... Wyjdź ze mnie. I włazisz i tu wszędzie jakieś skrzynki są porozstawiane. Tu jakieś szklanki są.
No w sensie ma to sens, co mówisz, ale wszędzie tak jest, tak? A dlaczego chińskiego? Czy ty... No, nieważne.
No nie wiem, no tak mi się wydaje, nie? Tak z filmów kojarzę. Więc widzowie, ja szukam...
Ale content to będzie ceremonia.
Ja szukam gravelu i widzimy się w sumie po jaskiniach. Nie wiem, może wam wytnę funny moment z jaskiń.
A co jak w jaskini się stanie niesamowita rzecz?
No to wtedy ją wrzucę, ale wątpię.
Ej, mam diamenty.
Creeper!
No ty debilu!
Ja bym wyszedł na powierzchnię, się przeszedł dalej i wszedł do jakiejś innej jaskini.
No, bez kitu.
Bo ja mam wrażenie, że to krąży w koło. Dobra, mówię, nie mogę teraz.
To chodźmy odłożyć te itemy do tego.
No a wioska jest trochę daleko.
Ta?
Chociaż...
Nie no, blisko jest.
Nie no, blisko jest.
Kopiemy się tak o do góry.
No, chyba innego wyboru nie ma.
Muszę sobie zapamiętać, że tu jest nasz główny lód z jaskiń. Do pokazania teraz na screenach. Co idziemy dalej? Tu wyspamy resztę. Ja nie wiem, ale już jest 14 dzień, a i dalej nie mamy lawy.
No jak nie?
Ja się kopię pod siebie. O, znalazłem. No widzisz, jak jestem mądry. Pokopałem się pod siebie i mam dupę jeziora lawy.
Szkoda, że nie spłonąłeś.
Szkoda, no. Szkoda, że jestem taki mądry i kopię się na dwie kratki, a nie jak ty, debilu.
Ej, ale jeszcze od upadku nie zginąłem, kolego.
No dobra, dobra. Masz szczęście po prostu. Widzowie, jesteśmy już po kopalni. Mamy wszystko, wszystkie itemy. Mamy psa kolejnego, tym razem mojego. Nazywa się, jeszcze nie ma nazwy, ale nazwiemy go zaraz, bo mamy name tagi. No i wracamy do wioski. Mamy obsydian na portal i na ten, jak to się nazywa?
No, enchanting table.
Enchant, dobra, to będę musiał wyciąć. Mamy obsa na portal i na enchant. No i teraz płyniemy do domku. Dobra, ja ogarnę, bo mam 3 zapalniczki generalnie, bo były w tym Jak to się nazywa? W portalu, no.
Portal musielibyśmy zrobić na zachrystii.
Ej, mam plan, nie na zakrystii, ale patrz, tu jest kościół i tu będą takie katakumby pod tym kościołem. Widzisz, tu jest jakaś kapliczka, jakiś cmentarz podziemny, wiesz, coś takiego, że czaszki tam porozkładamy. I tu bym zrobił też portal w tych katakumbach.
Ej, to chodź tutaj, tutaj bym przy kapliczce zrobiłbym portal.
No właśnie, ale nie wiem, czy aż tu, czy nie głębiej gdzieś.
Podziemny.
Bo tu zrobimy, mówię ci, takie katakumby pod kościołem, że będą takie po prostu piwnica jedna wielka. Znaczy nie piwnica, ale zróbmy takie tunele.
Aha.
Dobra, chodź.
Kurde.
Idziemy do Netheru. Tylko obczaić.
No czemu teraz do Netheru? Boli cię kna...
No idziemy obczaić. No idziemy obczaić, tylko respa i w następnym odcinku przejdziemy się tak pozwiedzać. Dobra, daj mi 5 sekund, więc widzowie. Tutaj RetBoy zajmuje się katakumbami, jak widać tam jest portal nasz. Tutaj kapliczka elegancko. Pokażę wam, jak zostanie to skończone już, a ja idę ogarnąć magazyn, więc widzimy się za chwilę.
Uciekaj do kościoła! Te latające są.
Pokazujemy to, co wybudował RetBoy. Tutaj kościół pod wezwaniem wielkiego mocarza. I nie ma jeszcze kaplicy, z czego widzę, ale jest już zejście do Netheru. Jeszcze nie dokończone, bo nie mamy bloków w sumie.
No kurwa, no. No
<laughs> No, stary, ja tu mówię, inaczej, no.
no. Byś się kurwa pokazał swoje, to bym mógł kurwa z tobą porozmawiać. Ja Skąd no?
Babci tego pokażę, no jak ja to teraz babci...
Słyszę w lewej słuchawce i go nie ma no.
No ale stary, jak ja teraz pokażę, no będzie trzeba się pochwalić babci, że tyle wyświetleń mamy, a...
Co za no. Dobra, on jest 1000 klatek nade mną, a to słychać, jakby on stał. Dobra, ta gra jest upośledzona na głowę.
Dobra. Stary. Spokój się, spokojnie. To jest wszystko gra, to jest tylko gra. O, widzę. Dobra, przedstaw swoje budowle. Swoje katakumby. Tak? Ja cię nagrywam od tyłu, ty idziesz i przedstaw. Teraz. Akcja. Czy ty mnie słyszysz?
Kapisanie Fitadidos.
Ty mnie słyszysz?
La la li la.
Ej, stary, nie słyszysz mnie? Stary, bo ja tu że RetBoy teraz będzie przedstawiał swoje katakumby i tak idę za tobą, a ty w ogóle <laughs> zaczynasz coś śpiewać i kopać z dupy.
Musiałem włączyć dźwięk.
Ja się dziwię, o co chodzi, nie? <laughs> Przedstaw swoje katakumby i swój plan na katakumby przede wszystkim. Bo to jest dopiero zarys, tak?
Dzień dobry.
To jest zarys.
Nazywam się RetBoy, jestem budowniczym. Tu będzie stał enchanting i uwaga, co tu się stało? Nie wiem, w każdym razie. Tutaj będzie enchanting, będzie taki ładny, on będzie przystawał. Będzie bardzo ładnie, teraz proszę za mną. Tutaj mamy portal, on jest gotowy, bo nie posiadamy zbytnio bloków netherowych. Wreszcie tam zobaczyć tylko, na jakim biomie jesteśmy. Teraz tak, tutaj jak mówiłem, będzie ten, to będzie kolejne zejście, ono będzie bardziej rozbudowane.
Generalnie, widzowie, Robimy konkurs na nazwę siekiery. Pierwszy komentarz, który będzie pod tym filmem, oprócz ciebie, Red Boyu, to będzie nazwa dla siekierki i ona będzie z nami przez całą serię, tak jak ustaliliśmy.
Aha. Albo pierwszy nickname osoby, jeżeli nikt nie napisze.
No tak. Tak, tak. Pierwszy nick albo jak...
Tak. Chyba że ta osoba po prostu napisze nazwę, nie?
No tak, albo napiszę nazwę, albo jakiś zwykły komentarz, to od razu jest siekiera, nie?
Ale jak nie, to pierwszy nickname.
Twoja.
Mhm.
No i tyle. W sumie koniec ogłoszeń. Dziękuję. Bądź widzowie, robimy farmę. Tak ustaliłem, zrobimy farmę. Farmę krów i na razie tylko krów, bo krowy są nam potrzebne, bo z krów jest wołowina. Z wołowiny robi się burgery, a my jesteśmy grubasami, lubimy żreć burgery. Dobra.
Nie, biznes burgerowy to kiedy indziej, ale musimy się przygotować do niego.
Właśnie, zrobimy kiedyś McDonalda tu. No dawaj, dobra.
Luz, rozumiesz?
No i gdzie jest ten młodzieniaszek?
No elo.
O, w końcu przybyłeś na miejsce.
Co to jest? Bierzmowanie dzisiaj. Dzień dobry.
Szczęść Boże, czy odmówiłeś wszystkie modlitwy?
Wszystkie modlitwy odmówione, to jest mój świadek, wujek Wacław. Nigdy nie tknął się alkoholu i ogólnie to, no nie wiem, no to jest najlepszy wujek, jakiego mam, nie? Przestań, kurde, dorosłość.
Czekaj. Tak.
Ale ja nie wiem, czy ja chcę to wujkowi też dawać, bo jak on gryzie, to mi palca odgryzie. Bo on wczoraj trochę <laughs> A, no i wiesz.
Wujek, zjedz. Wkroczyłeś w głową dorosłość.
Zjedzone.
Gratulacje.
A to już?
Już, dziękuję za ceremonię.
Gdzie mój prezent?
Jerona, spóźniłem się trochę.
Ło, ej, chyba się spóźniłeś trochę.
Co się stało?
No ja już jestem po bierzmowaniu. Zjadłem tutaj... Zjadłem chleb z moim wujkiem. <laughs> Małe co nieco za wkroczenie w duchową dorosłość. Dla Red Boya od Redmana. Dziękuję bardzo. Apple zegarek dostałem, tak jak na komunie. I dostałem też dostałem mój pierwszy strój wojowniczy, żelazny set.
Zgadza się.
Dziękuję bardzo. Czemu twoja żona jest na dachu, wujek?
Którym?
No tam.
Ja się boję, nie wiem, o co chodzi, nie?
No chodź zobaczyć.
On...
Grażyna jest na dachu!
Grażyn! Barbara!
O! Patrz! Ona chce się... Idź ją uratuj!
Grażynko, Grażynko, nic ci nie jest? Chodź lepiej ze mną. Napijemy się razem.
<laughs> Widzowie, jak widzicie, robi się jasno, wstaje dzień 20. Więc nadszedł ten czas, aby zakończyć ten odcinek. W skrócie teraz pokażę wam tutaj efekty naszej pracy, tutaj końcowe, jeszcze no niedokończone to jest, ale wszystko widać już jakiś progres, wszystko się buduje.
Dokładnie.
Tutaj taka mini farma na razie.
Wszystko idzie z parą, tak? Wszystko tutaj idzie tak, jak ma iść.
Tak jest, tu trochę wyrównany teren, jakieś drugie zejście mini zrobione.
Do przodu.
Tutaj jak widać,
Tak, tutaj zobacz, pokaż portal. Tutaj mamy początek naszego takiej kuźni.
tutaj będzie,
Tu będzie wszystkie jakieś piece, wszystkie jakieś kowadła. Tam się potem dalej zrobi jakiś alchemiczny tam będą, nie? Ale to wszystko z czasem, tak?
zgadza się, katakumby powstają.
Katakumby. A <laughs> gdzie jest wujek? Widzę jego niku.
Co ty robisz?
Poczekajcie.
<laughs> Czekaj, widzę.
Tam.
O, patrz, patrz tam, patrz tam. Tam jest jego. <laughs>
Dobra, dziękujemy za oglądanie. Siemka.
Dziękujemy.